To jest kolejny taki filmik dla poszukiwaczy i badaczy tajemnic Riese. Jest to z kolejnych pomieszczeń, które jest naprawdę dla nas bardzo zagadkowe, które kończy się takim otworem strzeleckim. Okienko przystosowane do ostrzału, piwnica na wysokości ziemi. Tylko że wykusz przygotowany jest dużo, dużo wcześniej niż lata 38, 30, przygotowany do ostrzału. Tu prawdopodobnie mogła być... Przyświeć więcej. Mamy więcej światła czy nie? To mogła być komora amunicyjna. Tu jest komora, otwór strzelecki, a drugi znajduje się tu w tym miejscu. O. Także wszystkich badaczy i poszukiwaczy Riese zapraszam na takie właśnie wycieczki, nie w stylu szablonowym, standardowym, tylko wchodzi się w ten sposób. O! Czekaj, wyrzucę Ci sprzęt. W ten sposób się wchodzi, wychodzi. Jest zarypiście, atmosfera jest super. Połamane skrzynki amunicyjne pod naszymi nogami. I w ten sposób wychodzi się z takiego pomieszczenia, a z zewnątrz wygląda to mniej więcej tak. Ruina, ruina dookoła hechory i w sumie nic nie widać, tylko znajduje się taką dziurę w ziemi, a dookoła to wygląda mniej więcej tak. Miejsca oczywiście nie wskażę, bo za chwileczkę to by się znalazły hordy poszukiwaczy i odkrywców. Także budynek na pewno był przygotowany do obrony, a pod nami w dół znajduje się cmentarz. Za chwileczkę na nim będziemy.
Takie miejsca wskazują nam bardzo dużo tajemnic dotyczących właśnie kompleksu Riese. Takie budynki, takie ruiny, słuchajcie, są dużo, dużo starsze niż II wojna światowa, niż I wojna światowa, czy nawet rozbiory Polski. W takich miejscach często się znajdujemy, często szukamy. Jednak nie mówię, że polecam coś takiego, bo piwnica, którą wam wcześniej pokazywałem, ona w każdej chwili grozi zawaleniem. Jednak dojścia do takich miejsc są po prostu nieznane. One znajdują się na uboczach, one znajdują się po prostu w miejscach niedostępnych. To, co tu widzicie po tamtej stronie, to jest była polska wartownia wybudowana przez Wojsko Polskie, która miała strzec dostępu do pewnego miejsca tu na Dolnym Śląsku. Jednak w 1949 roku, kiedy Wojsko Polskie opuszcza ten teren, wprowadzają się tu osoby cywilne. Jednak tego miejsca nikt nigdy nie zasiedla. Jest tu kilku biznesmenów, którzy zagiery parol na to miejsce i poszukują złota. Także życzę im powodzenia i wszystkim tym, którzy przyjeżdżają w ten teren szukać złota, życzę powodzenia.
Słuchajcie, niektórzy nie wierzą w to, co ja mówiłem o jakichś takich, że strumyki były przygotowane do spływu wody. Te kamienie, które tu się znajdują, zostały ułożone w sposób nienaturalny. To są kwadraty, prostokąty. Słuchajcie, jeżeli nieprzypadkowo, jeżeli ktoś świadomie trafi na coś takiego,
Zobaczcie, woda teraz wchodzi do podziemnego chodnika. Tam jest podziemny chodnik i teraz woda zalewa podziemne chodniki. Tam jest głębia, tam jest chodnik, tam jest tunel. Od tej strony to bardzo dobrze widać. Sfilmuj od tej strony, jak woda wchodzi do środka. Pod nami znajduje się teraz jakiś podziemny chodnik bądź korytarz. Nie mamy teraz środków w tym momencie, ani sił, żeby do niego się dobrać. Do tego miejsca na pewno wrócimy. W ten sposób było to zakamuflowane. I dokładnie tak samo to zakamuflujemy. Jest to jedno z tych miejsc, o których Wam kiedyś opowiadałem, że Jarecki wskazywał mi takie miejsca. Pokazywał mi takie miejsca, że strumienie potrafią zapadać się pod ziemię. Prawdopodobnie jest to jedno z takich miejsc. Nie powiemy Wam, gdzie to jest, nie wskażemy miejsca, przyroda za chwileczkę to zakryje. Pod nami na pewno znajduje się chodnik, korytarz, do którego ta woda wpływa. To jest jedno z miejsc, które ja nazywam, wiążę z czarną magią Riese. Takie opuszczone cmentarze, takie opuszczone krzyże, które znajdują się tu po lasach, po łąkach, po polach, w różnych kęchorach. Także Riese to nie tylko są sztolnie, Riese to nie tylko jest właśnie Osówka, rzeczka, woda, to ile razy Wam tłumaczyłem, to między innymi są takie rzeczy. Ktoś powie, no nic nadzwyczajnego, tylko że tu dookoła są grobowce opuszczone, była stara kaplica, był właśnie, nie wiem, grobowiec, coś takiego. Ten strumień, który Wam przed chwilą pokazywałem, gdzie woda ścieka, prawdopodobnie ona wchodzi do jednego z korytarzy, które łączyły się z tym cmentarzem, a spływają jakieś 100 metrów poniżej drogi, która tutaj obok nas się znajduje. Słuchajcie, co roku na Wszystkich Świętych ktoś przychodzi, pali tu świeczki, okej, oddaje sobie cześć zmarłym. Taka figurka. Była ostatnio awantura, że ja zniszczyłem figurkę gdzieś tam, którą znalazłem w podziemiach. Zostałem okrzyknięty jakimś tam szarlatanem, cholera wie czym. Słuchajcie, takie figurki, jeżeli spotykam, takich figurek nie tykam. To jest stara figurka, nie wiem ile ona ma lat. Także takie figurki zostawiam, nawet nie biorę ich do ręki. No, podnoszę, sprawdzam, odkładam na miejsce. Ale to, co znalazłem wtedy w podziemiach, to była po prostu robota pewnej grupy okultystycznej, których znam, jednego nawet z nazwiska, który odprawia czarne msze w podziemiach właśnie Riese. Także polecam nie tylko zwiedzanie tych komercyjnych szlaków, polecam nie tylko to do zwiedzania, co ja Wam oferuję, tylko samemu zapuścić się w odmęty tych lasów i gór. Słuchajcie, w pewnym momencie sami traficie na takie miejsca. Który to jest wiek, który to jest rok, nie mam zielonego pojęcia. Jednak te fundamenty, które tutaj się znajdują dookoła, to są kamienne fundamenty, one pokazują, że to jest XV-XVI wiek naszej ery.